Witamy na kanale Na Linii Życia. Wyobraź sobie niewidzialnego wroga. Wroga, który nie ma zapachu, smaku ani koloru, ale którego dotyk oznacza śmierć. Wroga, który w jedną noc zamienił kwitnące miasto w radioaktywną pustynię na tysiące lat. Dziś opowiemy historię największej katastrofy nuklearnej w historii ludzkości. To nie jest tylko opowieść o wybuchu reaktora, to historia o kłamstwie tak wielkim, że kosztowało życie dziesiątek tysięcy ludzi. To opowieść o bohaterach, którzy gołymi rękami walczyli z atomowym potworem i o imperium, które wolało poświęcić swoich obywateli, niż przyznać się do błędu. To historia Czarnobyla. Jest dwudziestego szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku, godzina pierwsza dwadzieścia trzy w nocy. Jesteś mieszkańcem Prypiaci, wzorowego sowieckiego miasta, zbudowanego dla pracowników elektrowni jądrowej w Czarnobylu. Śpisz spokojnie, nieświadomy, że zaledwie trzy kilometry od twojego domu, w sterowni bloku numer cztery, rozgrywa się dramat. Grupa inżynierów pod wodzą Anatolia Diatłowa przeprowadza opóźniony i fatalnie przygotowany test bezpieczeństwa. Mają sprawdzić, czy w razie awarii zasilania turbiny reaktora będą w stanie przez kilkadziesiąt sekund generować prąd dla pomp chłodzących. To eksperyment, który nigdy nie powinien się odbyć w takich warunkach. Operatorzy pod presją aroganckiego Diatłowa łamią kolejne procedury bezpieczeństwa. Wyłączają systemy awaryjne, a moc reaktora spada do niebezpiecznie niskiego poziomu. R B M K, duma sowieckiej inżynierii, ma fundamentalną wadę konstrukcyjną, o której wiedzą nieliczni. Przy niskiej mocy staje się niestabilny jak bomba zegarowa. O godzinie pierwszej dwadzieścia trzy czterdzieści operator Leonid Toptunow naciska przycisk awaryjnego wyłączenia. A Z pięć. To ma być ostatnia deska ratunku. Z sufitu do rdzenia reaktora zaczynają opadać pręty kontrolne, które mają wygasić reakcję. Ale z powodu wady projektowej ich grafitowe końcówki na ułamek sekundy zwiększają, a nie zmniejszają moc. W niestabilnym rdzeniu ten ułamek sekundy wystarcza. Moc reaktora skacze stukrotnie w ciągu czterech sekund. Potężna eksplozja pary rozrywa ważącą dwa tysiące ton stalowo-betonową pokrywę reaktora jak wieczko od puszki. Kilka sekund później druga, jeszcze potężniejsza eksplozja wodoru wyrzuca w atmosferę płonący grafit i tony radioaktywnego paliwa.
Nad blokiem numer cztery unosi się złowieszcza, błękitna poświata. To promieniowanie jonizujące powietrze. W sterowni panuje chaos i niedowierzanie. Diatłow, blady jak ściana, wciąż krzyczy, że to niemożliwe, że to tylko wybuch zbiornika wodoru. Nikt nie chce uwierzyć, że serce atomowego giganta, jego rdzeń, przestał istnieć. Właśnie rozpoczęło się największe kłamstwo w historii Związku Radzieckiego. Kilka minut po eksplozji w remizie strażackiej w Prypeci rozlega się alarm. Wezwanie brzmi: pożar na dachu elektrowni. Strażacy, dowodzeni przez porucznika Władimira Prawika, wskakują do wozów. Nie mają na sobie żadnych specjalistycznych kombinezonów, tylko zwykłe mundury. Nie mają dozymetrów. Nikt im nie powiedział, z czym tak naprawdę będą walczyć. Gdy docierają na miejsce, widok jest apokaliptyczny. Z rozerwanej hali reaktora bucha ogień, a na dachu sąsiedniego budynku, gdzie znajdują się kluczowe systemy sterowania bloku trzeciego, szaleje kilkadziesiąt mniejszych pożarów. Strażacy wiedzą jedno. Muszą za wszelką cenę ugasić ten dach, inaczej ogień przeniesie się na trzeci reaktor, powodując kolejną, być może jeszcze większą katastrofę. Wbiegają na dach prosto w niewidzialną chmurę śmierci. Dawka promieniowania w tym miejscu jest tak potężna, że zabija w ciągu kilkunastu minut. Oni spędzą tam kilka godzin. Płonący grafit wyrzucony z rdzenia emituje dwadzieścia tysięcy rentgenów na godzinę. Śmiertelna dawka dla człowieka to pięćset rentgenów. Wkrótce zaczynają odczuwać pierwsze objawy: metaliczny smak w ustach, mdłości, niekontrolowane wymioty. Ich skóra w ciągu kilkudziesięciu minut przybiera kolor głębokiej opalenizny, znany później jako nuklearna opalenizna. Mimo to walczą dalej. Wśród nich jest dwudziestotrzyletni Wasilij Ignatienko. Jego żona Ludmiła będzie później świadkiem jego powolnej, potwornej śmierci w moskiewskim szpitalu. Jego ciało dosłownie się rozpadnie. Ci ludzie, nieświadomi skali zagrożenia, swoimi ciałami osłonili resztę elektrowni. W ciągu kilku godzin ugasili pożar na dachu, ratując Europę przed niewyobrażalną katastrofą. Żaden z dwudziestu ośmiu strażaków, którzy tej nocy weszli na dach, nie przeżył. Zmarli w ciągu kilku tygodni w męczarniach na chorobę popromienną. Byli pierwszymi heroicznymi ofiarami Czarnobyla, ludźmi, którzy weszli prosto w otwarte wrota piekła. Gdy światło dzienne ukazało prawdziwą skalę zniszczeń, a wojskowe dozymetry przestały działać z powodu zbyt wysokiego promieniowania, sowieckie władze w końcu zrozumiały, że mają do czynienia z katastrofą o planetarnej skali. Płonący rdzeń reaktora wciąż wyrzucał w atmosferę tony radioaktywnego pyłu, który wiatr niósł w stronę Europy. Rozpoczęła się największa operacja ratunkowa w historii – likwidacja skutków awarii. Do Czarnobyla ściągnięto armię sześciuset tysięcy ludzi – żołnierzy, rezerwistów, górników, inżynierów, naukowców, kierowców i lekarzy.
Zostali nazwani likwidatorami. Ich zadaniem było posprzątanie po wybuchu. Najpierw trzeba było ugasić płonące rdzenie. Przez wiele dni setki śmigłowców latały nad otwartym reaktorem, zrzucając pięć tysięcy ton piasku, boru i ołowiu. Była to misja samobójcza. Piloci, by precyzyjnie trafić w cel, musieli zawisnąć bezpośrednio nad radioaktywnym piekłem. Wielu z nich zmarło później na raka. Następnie pojawiło się nowe, jeszcze straszniejsze zagrożenie – ryzyko drugiej eksplozji, tym razem parowej. Pod płonącym rdzeniem znajdowały się ogromne zbiorniki z wodą. Gdyby roztopiona masa radioaktywnej lawy przepaliła się przez betonową podłogę i wpadła do wody, doszłoby do eksplozji termicznej o sile trzech do pięciu megaton, która zniszczyłaby pozostałe reaktory i skaziła połowę Europy na setki lat. Trzech ludzi, inżynierowie Aleksiej Ananenko, Walerie Bezpałowicz i Borys Baranów, zgłosili się na ochotnika, by zanurkować w radioaktywnej wodzie i ręcznie otworzyć zawory spustowe. Wszyscy byli przekonani, że idą na pewną śmierć. Cudem przeżyli, ratując miliony. Gdy zażegnano to niebezpieczeństwo, na miejsce ściągnięto górników z Tuły, by wykopali stupięćdziesięciometrowy tunel pod reaktorem i zainstalowali system chłodzący. Pracowali w nieludzkim upale i wysokim promieniowaniu, często nadzór, by choć trochę ulżyć sobie w cierpieniu. Najbardziej ikonicznym obrazem likwidacji stała się jednak walka o dach elektrowni. Był on zasypany śmiertelnie radioaktywnym grafitem. Niemieckie i japońskie roboty, które miały go posprzątać, psuły się po kilku minutach z powodu ekstremalnego promieniowania. Władze podjęły brutalną decyzję. Wyślą tam ludzi. Tych żołnierzy nazwano biorobotami. Ubrani w prowizoryczne ołowiane pancerze, mieli tylko dziewięćdziesiąt sekund, by wybiec na dach, przerzucić jedną łopatę radioaktywnego gruzu i uciec. dziewięćdziesiąt sekund na dachu oznaczało dawkę promieniowania na całe życie. Tysiące młodych mężczyzn wykonało to zadanie, płacąc za nie swoim zdrowiem i życiem.
Przez trzydzieści sześć godzin po wybuchu, podczas gdy strażacy umierali, a władze w Moskwie desperacko próbowały zatuszować prawdę, pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców Prypieci żyło w całkowitej nieświadomości. Dzieci bawiły się na dworze w radioaktywnym pyle, odbywały się wesela, ludzie szli na zakupy.
Jedynym dziwnym zjawiskiem był metaliczny posmak w ustach i widok żołnierzy w maskach myjących ulice. Dopiero po południu dwudziestego siódmego kwietnia, gdy w Szwecji wykryto alarmująco wysoki poziom promieniowania, a świat zaczął zadawać pytania, Kreml niechętnie zgodził się na ewakuację. Przez radio podano komunikat. Z powodu niezadowalającej sytuacji radiacyjnej zarządzono tymczasową ewakuację. Proszę zabrać tylko dokumenty i niezbędne rzeczy. Wrócicie za trzy dni. To było kolejne kłamstwo. Nikt nigdy nie wrócił. W ciągu trzech godzin kolumna tysiąca dwustu autobusów wywiozła całe miasto. Ludzie zostawili wszystko. Domy, meble, zdjęcia, zabawki. Musieli porzucić swoje zwierzęta, które później były zabijane przez specjalne oddziały, by zapobiec rozprzestrzenianiu się skażenia. Prypieć w jednej chwili stała się miastem duchów, zamrożonym w czasie pomnikiem sowieckiego kłamstwa. Po ewakuacji ludności i zakończeniu najbardziej krytycznej fazy likwidacji rozpoczęła się ostatnia wielka bitwa Czarnobyla, budowa schronu, który miał na wieki zamknąć zniszczony reaktor. Nazwano go sarkofagiem. Była to najambitniejsza i najniebezpieczniejsza konstrukcja w historii. Dwieście tysięcy ludzi pracowało dzień i noc w ekstremalnych warunkach, by w zaledwie dwieście sześć dni wznieść gigantyczną stalowo-betonową osłonę nad ruinami bloku czwartego. Każdy spaw, każda belka była montowana w wyścigu z czasem i niewidzialną śmiercią. W listopadzie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku sarkofag został ukończony. Atomowy potwór został uwięziony. Wokół elektrowni ustanowiono trzydziestokilometrową strefę wykluczenia. Radioaktywną ranę na mapie świata, która nigdy się nie zagoi.
Dlaczego doszło do katastrofy w Czarnobylu? Po latach badań i tuszowania prawdy odpowiedź okazała się złożona i przerażająca. To nie był tylko jeden błąd, ale cały łańcuch katastrofalnych decyzji, wad projektowych i systemowych patologii, które doprowadziły do tragedii. Pierwszym winnym był sam reaktor R B M K, zbudowany tanim kosztem i zaprojektowany z myślą o produkcji plutonu do celów wojskowych, miał fundamentalne wady, o których wiedzieli tylko nieliczni. Był niestabilny przy niskiej mocy, a jego system awaryjnego wyłączania, jak pokazała tragedia, mógł w pewnych warunkach działać jak detonator. Ta prawda była jednym z najściślej strzeżonych sekretów sowieckiego programu atomowego. Drugim winnym była pycha i brawura personelu. Anatolij Diatłow, ambitny i bezwzględny zastępca głównego inżyniera, zignorował wszelkie procedury bezpieczeństwa i zmusił niedoświadczonych operatorów do przeprowadzenia niebezpiecznego testu, traktując reaktor jądrowy jak zwykły kocioł parowy. Jego arogancja była bezpośrednią iskrą, która zapaliła ląd.
Jednak największym winnym był cały system sowiecki. System oparty na kłamstwie, strachu i paranoicznym utrzymywaniu tajemnicy. Kultura, w której mówienie prawdy przełożonym było karane, a tuszowanie problemów nagradzane. To ten system pozwolił na budowę wadliwych reaktorów. To ten system promował ludzi takich jak Diatłowa. I to ten system, po wybuchu, przez wiele dni ukrywał prawdę przed własnymi obywatelami i światem, skazując tysiące nieświadomych ludzi na śmierć i chorobę. Oficjalny proces, który odbył się rok później, był farsą. Skazano Diatłowa, dyrektora elektrowni Briuchanowa i głównego inżyniera Fomina, czyniąc z nich kozły ofiarne. Prawdziwi winni, projektanci reaktora i aparatczycy z Moskwy nigdy nie ponieśli odpowiedzialności. Dziedzictwo Czarnobyla to nie tylko skażona ziemia i tysiące ofiar raka. To przede wszystkim mrożące krew w żyłach ostrzeżenie o tym, jak katastrofalne mogą być skutki, gdy pycha i kłamstwo biorą górę nad nauką i odpowiedzialnością.